Cześć, witajcie w kolejnym odcinku naszych zajęć. Dzisiaj, tak jak wspomnieliśmy na poprzednich zajęciach, zagramy sobie już troszeczkę jakichś wprawek. Nie będziemy robić jakichś utworów na gitarę elektryczną, dlatego że tych utworów macie pełno w internecie i możecie sobie w każdej chwili sobie coś opanować. Chciałbym, żebyśmy raczej skupili się na takiej muzyce improwizowanej, czyli żebyście pograli sobie coś od siebie. Nie tak jak, żebyście nabrali może własnego stylu grania, tylko do tego potrzebny jest pewien warsztat, żeby się wiedzieć, po czym poruszać. Czyli nie możemy tam wstawiać nie wiadomo w jakichś tam chromatycznych skali i tak dalej. Najpierw musimy poznać pewien warsztat, czyli tak jak gamy, już poznaliśmy gamę C-dur i dzisiaj chciałbym, żebyśmy sobie poznali pentatonikę. Pentatonika jest to taka skala złożona z 5 stopni. Gdybyście przełożyli to na instrumenty klawiszowe, to grając po samych czarnych klawiszach otrzymalibyście pentatonikę. Ta pentatonika pasowałaby praktycznie do wszystkiego, w jakiej określonej tonacji oczywiście jest zagrana. Czyli jeśli to jest pentatonika A, to pasowałaby do wszystkiego, co jest zagrane w tonacji A. Bardzo przydaje się do grania wszelakiej muzyki rockowej, muzyki bluesowej w szczególności. Jak wygląda? Zagramy sobie pentatonikę. Pentatonikę A, czyli pamiętajcie, 5 dźwięków w obrębie jednej oktawy. Zaczynamy drugim paluszkiem na piątym progu, czyli szósta struna, piąty próg. To jest nasz dźwięk A. I to jest pierwszy stopień naszej pentatoniki. Kolejny, piąty palec ląduje nam na progu ósmym. Czyli mamy już pierwszy stopień, drugi stopień, C. Kolejny stopień, drugi paluszek ląduje nam na piątej strunie na progu piątym. Kolejny palec, tym razem czwarty, na strunie piątej na progu siódmym.
Tak, czyli jeszcze raz od początku. Drugi, piąty, drugi, czwarty palec. Na czwartej strunie znowu drugi palec na progu piątym, czwarty palec na progu siódmym i to już wszystko w obrębie tej oktawy. Czyli piąty, ósmy, piąty, siódmy, piąty, siódmy. Proste, prawda? Ok, to było w obrębie jednej oktawy. To teraz zagrajmy sobie dalej w obrębie następnej oktawy. Ok, schodzimy dalej. Kolejna, trzecia struna, próg piąty. Trzecia struna, próg siódmy. Schodzimy na strunę H. Znowu próg piąty. I tym razem na strunie H próg ósmy. Na strunie E1 znowu próg piąty i próg ósmy. Zagrajmy od początku. I w górę. Ok, zagraliśmy pentatonikę przez dwie oktawy. Proste. Zagrajmy teraz z metronomem. Ustawiamy sobie 60. 3, 4. I w górę. Dobrze. A teraz to były nasze ćwierćnuty. Zagrajmy to ósemkowo, czyli na każde uderzenie przypadają nam dwa nasze okostkowania. 3, 4.
Ok. Czyli chciałbym, żebyście pobawili się troszeczkę tą muzyką. Każdy potrafi jakiś utwór lepiej bądź gorzej nauczyć się, odtworzyć. Wszystko w porządku, wszystko fajnie. Można nie wiadomo jak szybko grać, ale dobrego muzyka też poznaje się po tym, co on wkłada swojego tam w improwizację. Po tym się poznaje, czy ktoś po prostu słyszy muzykę, tak? Dobrze, zatrzymajmy sobie metronom. I teraz włączmy sobie. Wiem, że <clears throat> nie wszyscy mamy looper. Mieliśmy sobie robić zajęcia z looperem, ale nie wszyscy go po prostu posiadają. Dlatego możemy zrobić inaczej. Możemy sobie włączyć YouTube'a chociażby i wpisać podkłady. Podkład, w tym przypadku jesteśmy w A, który jest odpowiednik też do tonacji C-dur, A-moll C-dur. Więc wpisujemy sobie podkład, nie wiem, rock A czy rock C. W tym przypadku włączyłem blues in C. Tak to zatytułowałem, czyli będzie mi sobie właśnie jakiś bluesik powinien mi tu zabrzmieć. Coś takiego. Mamy jakiegoś bluesika. I teraz cała sztuczka polega na tym, że cokolwiek byśmy z tej pentatoniki nie zagrali, to nam fajnie będzie pasowało do tej muzyki. Sprawdzimy? To przepraszam, to dodam ze skali bluesowej akurat. Nie mogłem się powstrzymać. Tak? Tylko to była sama jazda po schemacie. A teraz zagram mi coś. To już było troszeczkę też cały czas po pentatonice, ale w inny sposób zagrane. Przykład. <clears throat> Ok. Zagrajmy sobie taki właśnie fraza. Pojęcie frazy muzycznej. Chciałbym, żebyście grali właśnie frazami. Nie grali po schematach jakichś, tylko żebyście myśleli frazami, czyli takimi oddechami, myślami muzycznymi. O co chodzi? Wymyślę sobie jakąś myśl.
To już jest fraza. Jeszcze raz. Ok. Tu na chwilę się zatrzymamy. W przypadku gitary klasycznej naszym wibratem, czyli upiększeniem tego dźwięku na gryfie, jest vibrato równoległe, czyli tak, w ten sposób. A na gitarze elektrycznej możemy wykorzystywać zarówno to, jak i vibrato równoległe. Tak? Poćwiczcie sobie, na przykład ćwicząc pentatonikę. Tak? Już ten dźwięk jest bardziej wzbogacony, fajniejszy. Ok, wracamy do poprzedniej myśli, czyli do naszej frazy. Wymyśliłem sobie taką frazę. Ok, dodajmy vibrato. Już zaczyna się taki oddech, tak? Już mam w głowie coś, co zagram później. Czyli przejdę do kolejnej frazy. Ale jeszcze raz zagram to. I to jest wszystko po naszych stopniach pentatoniki. Nie ma tu żadnych tajemnic. Zagrajmy nasz pierwszy dźwięk, nasze E. Zagrajmy poprzez glis, glissando, poprzez przeciągnięcie do dźwięku E z dźwięku D, czyli w ten sposób. Uderzam i przesuwam. Jedno uderzenie, tak? Posłuchajcie. Już to nabiera takiego fajnego charakteru. Wiadomo, że to już będzie zależało od Was, jak ta fraza zostanie przepuszczona przez Was. To, co słuchacie, to czego się nauczyliście, to kogo, jakich gitarzystów słuchacie, będzie miało wpływ na to, jak tą frazę zagracie. Czyli nieważne, jak tam biegacie szybko po pentatonice, zawsze ważne jest to, w jaki sposób te dźwięki zagracie. Ok? Mogę sobie zagrać teraz, ale mogę też zagrać poprzez podciągnięcie. Tak?
Czyli tłumię sobie nadgarstkiem. To nie jest proste, musicie sobie poćwiczyć, ale od tego do tego dźwięku naprawdę nie chciałbym tu wchodzić w nuty, bo to jest cały proces, który przebiega też w szkole muzycznej, znajomość gryfu. Nie będziemy wchodzić w nuty i nie będziemy operować dźwiękami, bo mówię, to jest Wam na razie na tym etapie zupełnie niepotrzebne i ten proces przede wszystkim musiałby trwać bardzo długo. Dlatego będziemy pokazywać sobie ewentualnie dźwięki albo mówić, który to jest próg, tak? Czyli poznamy też następne pozycje oczywiście tej naszej pentatoniki i wtedy się zacznie fajnie robić. Jeśli sobie skorzystamy, będziemy przechodzić przez na przykład kilka pozycji. Przeszedłem przez 3. Tak? Ale skupmy się na razie na jednej. Postarajmy sobie tą frazę postarajmy sobie zagrać do naszego podkładu bluesowego. Przeszedłem na następną pozycję. Ok. Też ciekawy, fajny patent. Możecie sobie ćwiczyć takie zagrywki, modyfikując, przepuszczać przed siebie. Pamiętajcie, nie kopiujmy kogoś, chociaż czasami się nie da, bo jeśli kogoś długo słuchamy, to po prostu nam zostaje w głowie. Ale no na pewno od tego nie uciekniemy, chociaż modyfikujmy. Zobaczcie, kolejny fajny patent z pentatoniki, czyli do siódmego progu najpierw sobie podciągam i dopiero uderzam i opuszczam. Tak? Spróbujcie sobie w ten sposób zagrać. Dobra, połączmy teraz nasze dwie frazy. Ok? Jest już ciekawie. Dobra. Kiedy kończą się nam jakieś pomysły, zawsze możemy posilić się techniką, czyli zagrać jakieś arpeggio, kawałek gamy. Nie umiemy na razie, ale umiemy pentatonikę. Czyli możemy sobie zagrać jakieś stopniowanie. Nazwijmy to nasze stopnie. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Ok, zobaczcie. Jak zagram tak, to będzie nic. Po prostu jest zagrane, bo jest zagrane. Ale jak zrobię stopniowanie, czyli pierwszy, drugi, trzeci, drugi, trzeci, czwarty, tak? I dalej.
Zagrajmy sobie samo stopniowanie z metronomem. 2, 3, 4. Tak? Jak zagram? Już jest ciekawiej. Ok. Kolejnym sposobem na wykorzystanie pentatoniki mogłoby być na przykład zagranie dwóch stopni jednocześnie. Czyli tak. Pierwszy, trzeci jednocześnie, czyli jest to interwał kwarty. Pierwszy, trzeci, drugi, drugi, trzeci i czwarty jednocześnie. Czyli znowu mamy kwartę i tak dalej. Czyli gram jednocześnie co drugi stopień, tak? Wykorzystamy sobie to może. Włączamy sobie metronom 120. Ok. Zagrajmy sobie tą kwartę poprzez glis. Czyli na siódmym progu, muszę dojść do siódmego progu z szóstego. Ok? Ok. Jak widzicie, nie trzeba dużo znać, żeby się tym pobawić troszeczkę, pomuzykować sobie, tak?
Ok? Kolejnym sposobem, zobaczcie, że cały czas jesteśmy w obrębie naszej pentatoniki. Nie wychodzimy poza pierwszy stopień, pierwszą pozycję. Tak? Możemy sobie na przykład zrobić takie coś. W przypadku, gdzie gram, nie wiemy, co sobie już później zagrać, tak? Czyli legatko. Jedno uderzenie, dwa dźwięki. Wszystko po pentatonice. Dobra, <clears throat> wykorzystamy sobie to. Ok. Coś takiego. Kolejnym sposobem na wykorzystanie naszej pentatoniki może być na przykład zastosowanie tak zwany ghost notes, czyli puste dźwięki, duchy, nuty duchy, tak? Czyli mamy tak normalne uderzenie i uderzenie staccato, tudzież z tłumikiem, różnie to można nazwać. Jak to zagrać? Prosta sprawa. Nie dociskamy struny. Już. Zobaczcie, zagram sobie teraz może przez jakiś dźwięk chromatyczny, czyli do siódmego progu z szóstego. Tak? Wymyślmy sobie coś. Włączamy znowu 120. Tak? To jest nasza baza. Możemy kombinować sobie dowolnie. Na tym właśnie polega to, jakim jesteśmy gitarzystami. Ok, wykorzystajmy sobie. Ok. Poćwiczcie sobie to. Pograjcie. I spotykamy się w następnych zajęciach. Do zobaczenia.